Ślina ciekła po jego brodzie, a próba przełknięcia jedzenia zamieniała króla w bezradne zwierzę. Tak pisywali kronikarze o Fryderyku trzecim, monarsze, dla którego każdy posiłek stał się torturą, a każdy łyk początkiem publicznego upokorzenia. Jego dni stały się niekończącą walką z krztuszeniem się, wymiotami i pogardą własnego dworu. Wszystko jednak zaczęło się od haniebnego epizodu, który zniszczył jego królewską godność na oczach setek dworzan. To nie jest kłamstwo, drodzy przyjaciele, to straszna prawda. Jeśli dotrwaliście do dziewiątej minuty tej historii, salutuję wam. Jesteście nad ludźmi. Inni wyłączyliby to dawno temu. Pierwsze złowieszcze oznaki choroby pojawiły się podczas wystawnej wiosennej uczty w tysiąc czterysta czterdziestym szóstym roku. Cała śmietanka towarzyska królestwa zgromadziła się pod sklepieniem, lecz nagle król przerwał w pół zdania. Jego twarz wykrzywiła się z bólu i konwulsyjnie próbował przełknąć kawałek mięsa. Zamiast zwykłej swobody dało się słyszeć zduszony świst i konwulsyjny ruch ręki w stronę gardła. Goście stali w niezręcznym oczekiwaniu, patrząc jak lepkie krople śliny twardnieją na jego brodzie, a ciemna plama z niekontrolowanych wymiotów rozlewa się po jego drogiej szacie. Służący rzucili się, by posprzątać bałagan. Niektórzy odwracali wzrok, inni w duchu cieszyli się z upokorzenia potężnego władcy. Dla samego Fryderyka rozpoczęła się nowa rzeczywistość. Każdy posiłek stał się sprawdzianem przetrwania. Od tego dnia zwykły rytuał obiadowy stał się źródłem strachu i wstydu. W ciągu następnych tygodni król kaszlał i świszczał coraz częściej, boleśnie przełykając wodę i zupę, aż nawet najprostsze potrawy wydawały się zagrażać życiu. Jednak o wiele straszniejsze próby były dopiero przed nim. Kroniki z lata tysiąc czterysta pięćdziesiątego szóstego roku zawierają pierwsze wzmianki o dziwnym zapachu utrzymującym się w jego komnatach i o długotrwałych napadach duszności, które zakłócały spokój całego zamku. Z każdym nowym incydentem ślina ciekła po jego rękawach, resztki jedzenia lądowały na kołnierzu, a służący bali się do niego zbliżyć i spieszyli, by ukryć oznaki wstydu. Ubrania króla stawały się coraz bardziej poplamione, lecz nikt nie śmiał nawet o tym napomknąć. W reakcji na wstyd król zaczął okazywać drażliwość i podejrzliwość. Wieczorami błąkał się długo po korytarzach, nagle czepiając się służących i skazując ich na śmierć za najmniejszą wadę w nakryciu stołu lub sprzątaniu. Doradcy zauważyli, że nastrój władcy gwałtownie się zmieniał, od gniewnej apatii po gwałtowne wybuchy złości.
Jego głos stał się chrapliwy, a przytłaczająca cisza coraz częściej wypełniała salę, przerywana jedynie głośnym oddechem lub kaszlem monarchy. Jednak prawdziwe horrory dopiero się zaczynały. Wymowny incydent miał miejsce jesienią tysiąc czterysta pięćdziesiątego siódmego roku, kiedy król w napadzie podejrzliwości oskarżył dworzanina o próbę otrucia. Bez sądu i dochodzenia wydano rozkaz publicznej egzekucji na oczach całego dworu. Ten epizod tylko pogłębił atmosferę strachu, izolacji i wyobcowania, która osiadła w królewskim otoczeniu. Upokorzony chorobą król szukał ukojenia w absurdalnych rytuałach. Wydano dekret nakazujący każdej rudowłosej dziewczynie wchodzącej do pałacu splunąć do jego kielicha, aby oczyścić jego gardło. W ten sposób absurd stał się normą, a strach fundamentem władzy. Plotki szybko rozniosły się poza mury pałacu o szaleństwie monarchy, o królewskiej dumie rozpuszczającej się w plwocinach i krzykach wściekłości. Do jesieni tysiąc czterysta pięćdziesiątego ósmego roku choroba Fryderyka trzeciego stała się czymś więcej niż tylko dolegliwością fizyczną. Stała się głównym źródłem terroru dla całego dworu królewskiego. Jego twarz widocznie się zmieniła, skóra zbladła do chorobliwej szarości, pod oczami pojawiły się głębokie cienie, a usta były trwale zasinione, jakby pozbawione krwi. Każdy oddech był wysiłkiem, a każdemu ruchowi towarzyszył bolesny, świszczący dźwięk, który niósł się echem po pustych korytarzach zamku. Komnaty były nieustannie wypełnione ciężkim zapachem zgniłej śliny i nieświeżego potu, mieszanką, która przyprawiała służących o mdłości. Król coraz częściej spędza posiłki samotnie, gdyż obecność innych doprowadza go do wybuchów wściekłości. Ponieważ przełykanie stałych pokarmów staje się niemożliwe, jego dieta zostaje zredukowana do rzadkich potrawek, mieszanek roztartych ziół i słonych bulionów. Jednak nawet te dania sprawiają potworny ból, a każda próba przełknięcia kończy się świszczeniem i krztuszeniem. Służący są zmuszeni patrzeć, jak król dławi się własnym oddechem w agonii i boją się podejść zbyt blisko z obawy przed nagłym atakiem. Z każdym mijającym dniem sytuacja stawała się coraz bardziej rozpaczliwa. Rzeczywistość stała się jeszcze bardziej przerażająca, gdy pewnej nocy zimą tysiąc czterysta pięćdziesiątego dziewiątego roku król w furii udusił osiemnastoletnią sprzątaczkę. Dziewczyna przyniosła czyste ubrania i usłyszała jego chrapliwy kaszel. Przerażona upuściła ręczniki, a dźwięk ten wprawił króla w napad niekontrolowanej wściekłości. Złapał ją za szyję, wbijając palce w miękką skórę.
i w ciągu kilku sekund straciła przytomność. Zanim reszta służby przybyła, było już za późno. Ciało usunięto w tajemnicy, ale cały dwór dowiedział się o tym w ciągu dwudziestu czterech godzin. Zrozumieli z przerażeniem, że monarcha stał się niebezpieczny, nieprzewidywalny i pozbawiony najmniejszej samokontroli. Od tego momentu służący starali się unikać jego komnat. Nikt nie chciał przynosić jedzenia, zmieniać pościeli, ani zbierać brudnych ręczników przesiąkniętych krwią i śliną. Po pałacu zaczęły krążyć plotki, że król widzi spisek w każdym dźwięku, że zabije każdego za najmniejszy błąd. Nawet jego najbliżsi doradcy odwiedzali go tylko wtedy, gdy było to konieczne, starając się zachować dystans, aby nie stać się kolejną ofiarą jego wybuchu. Strach w królestwie rósł z każdym dniem. Na jego szyi pojawiło się widoczne obrzmienie, gęste, okrągłe i ciemne pod skórą. Nie dało się go ukryć ubraniem ani bandażami. Gdy się pochylał, obrzęk pulsował jak żywy, jeszcze bardziej utrudniając mu oddychanie. Służący opowiadali kronikarzom, że obrzęk czasami wydawał mokre dźwięki, jakby coś się w nim poruszało. Z każdym kolejnym miesiącem jego twarz puchła. Pod oczami pojawiły się głębokie bruzdy, a usta pękały i krwawiły. Jedzenie przestało przechodzić. Króla karmiono wyłącznie płynami, czasem nawet przez wąską rurkę, którą lekarze musieli wpychać na siłę. Zabiegi te stały się bolesnym rytuałem. Za każdym razem, gdy rurka dotykała jego gardła, ślina i krew zaczynały kapać na jego pierś i ubranie. Pewnego dnia król sam próbował ją wyrwać, raniąc usta w krwawe bruzdy i zostawiając ślady krwi na podłodze, którą deptał stopami. Podejrzewał otrucie i całkowicie wymienił kucharzy. Nowy personel kilkakrotnie nie zdołał uniknąć jego napadów wściekłości. Rzucał w nich kielichami, talerzami i płonącymi świecznikami za niewłaściwie przygotowany bulion. W spaczonym umyśle króla nawet dźwięk kroków na kamiennej posadzce wydawał się groźny, a zapach gotowanego jedzenia wywoływał napady obrzydzenia. Chcąc wyeliminować możliwe przyczyny duszności, Fryderyk wydaje nowe prawo. Chleb, mięso, ryby i wszelkie stałe pokarmy mają zakaz wstępu na zamek. Teraz na stołach podaje się tylko zupy, namoczone ziarna i napary ziołowe.
Rozkaz ten staje się jednym z najbardziej absurdalnych, gdyż nawet goście przybywający z odległych krain są zmuszeni jeść płynne jedzenie w obecności króla. Jednak jego gniew nie ogranicza się do praw. Pewnego zimowego dnia zganił dwóch dworzan, którzy przeszli zbyt blisko drzwi jego komnat. Król rzucił w ich stronę dwa kielichy gorącej zupy, a następnie rozkazał strażom natychmiast wtrącić ich obu do lochu, oskarżając o spisek. Strażnicy wykonali rozkaz bez wahania. Nikt nie wątpił, że jakikolwiek opór skończyłby się śmiercią. Próbując zachować pewną miarę kontroli, Fryderyk wydaje kolejne dziwaczne dekrety. Każdy wchodzący do sali musi nosić czerwoną wstążkę wokół szyi jako znak solidarności z królewskim cierpieniem. Naruszający ten nakaz są karani grzywną lub publicznie karani. Nowy zwyczaj szybko staje się tematem szeptów wśród dworzan, ale nikt nie śmie odmówić. Paradoksalnie ten znak zamienia dwór królewski w teatr absurdu. Czerwone wstążki ukrywają wypukłości na szyjach samych służących, a atmosfera przypomina żałobną procesję. Ale to był tylko prolog do nadchodzącego koszmaru. Do wiosny tysiąc czterysta czterdziestego pierwszego roku ból i wściekłość całkowicie opanowały umysł Fryderyka trzeciego. Jego okrucieństwo wykracza poza mury pałacu. W chwilach nieznośnej duszności i strachu monarcha wydaje najbardziej potworne rozkazy. Kilkakrotnie król żąda wymordowania rodzin w pobliskich wioskach, a motywem jest jedynie podejrzenie, że jakiś wieśniak drwił z choroby króla lub rozsiewał plotki o jego stanie. Na jego rozkazy oddziały straży mordowały całe rodziny, nocą paląc również ich domy. Kroniki wspominają zimę tysiąc czterysta czterdziestego pierwszego roku, kiedy w samej wsi Kranichstadt w ciągu jednej nocy zniknęło osiem rodzin. Ich zniknięcie oficjalnie przypisano zarazie, ale poddani znali prawdę. Masowe egzekucje stają się w pałacu coraz częstsze. Powody represji stają się coraz bardziej błahe. Źle odłożone naczynia, nieposprzątany na czas pokój, głośny kaszel, a nawet cień na twarzy w obecności króla. Dworzanie unikają kontaktu wzrokowego z monarchą, poruszają się powoli i cicho, unikają wszelkich przejawów emocji. Strach przesyca atmosferę tak bardzo, że w pałacu ledwo słychać rozmowy, jedynie szelest kroków i kaszel, zmuszający każdego do przeprosin, by uniknąć gniewu.
Jego relacje z najbliższym otoczeniem są całkowicie zniszczone. Król podejrzewa wszystkich, od głównego doradcy po najstarszego kucharza. Nawet jego synowie zachowują dystans, obawiając się nagłych wybuchów wściekłości. Fryderyk popada w obsesję na punkcie myśli, że jest truty. Żąda testowania wody i jedzenia, oskarżając o spisek tych, którzy odmawiają jedzenia z nim płynnych pokarmów. Wybuchy szaleństwa ogarniają króla z coraz większą częstotliwością. Pewnego dnia nakazuje publiczną egzekucję nadwornego błazna, oskarżając go o drwiny z cierpienia monarchy. Żart był niewinny, ale wystarczył, by uzasadnić brutalną zemstę na oczach całego dworu. Incydent ten ostatecznie niszczy atmosferę wesołości i beztroski, która niegdyś była dumą dworu. Niezadowolenie w zamku rośnie, ale jest tłumione przez strach i przyzwyczajenie do przemocy. Nowe dekrety króla stają się coraz bardziej absurdalne. Nawet najlżejsze kaszlnięcie czy kichnięcie jest uznawane za obrazę monarchy, wymagającą publicznych przeprosin i kar pieniężnych. Naruszenie spokoju karane jest natychmiastowym zamknięciem w lochu, a w niektórych przypadkach zniknięciem bez śladu. Prawdziwe szaleństwo miało dopiero nadejść. Lato tysiąc czterysta osiemdziesiątego drugiego roku mija w cieniu strachu i ciszy. Dworzanie, którzy stracili rodziny w masakrach, stają się duchami w murach pałacu. Dwór zamienia się w katakumby strachu, gdzie każdy nowy dzień przynosi tylko upokorzenie i śmierć. Choroba króla nie jest już postrzegana jako nieszczęście jednego człowieka. Jest katastrofą dla całego państwa, punktem zwrotnym dla królestwa, w którym samo życie staje się zakładnikiem bólu i szaleństwa jednego monarchy. Od tego momentu rzeczywistość stawała się coraz mroczniejsza i bardziej przerażająca. Do lata tysiąc czterysta trzydziestego drugiego roku sypialnia monarchy stała się złowieszczą krzyżówką oddziału szpitalnego i izby tortur. Słoiki z krwią, gliniane dzbany z wywarami i bandaże przesiąknięte ropą wyścielają ściany. W pokoju czuć kwaśny pot, zgniliznę, zioła lecznicze i spalone futro od niekończących się okładów z gorczycy. Rytuały medyczne stają się coraz bardziej barbarzyńskie. Na jego szyi kładzie się gorące cegły, wciera trujące maści i wbija igły w skórę. Żadne z tych działań nie przynosi rezultatów, jedynie zwiększa ból i rozdrażnienie. Jeden z nadwornych lekarzy, słynny uzdrowiciel z Pragi, który przybył na początku tysiąc czterysta czterdziestego drugiego roku, proponuje rozcięcie gardła, by spróbować usunąć guz.
Fryderyk trzeci, opanowany paranoją, po raz kolejny podejrzewa spisek. Odmawia operacji, publicznie upokarzając lekarza i grożąc mu strasznymi represjami. Służący byli świadkami wyprowadzenia lekarza z komnat, a po jego zniknięciu w mieście krążyły plotki, że jego ciało znaleziono w rzece. Tymczasem jedzenie ostatecznie przestaje przechodzić. Każda próba przełknięcia nawet płynnego pokarmu kończy się krwią zmieszaną z gęstą, lepką śliną wypływającą z ust króla. Łóżko jest stale przesiąknięte śladami krwi i wydzielin, a prześcieradła zmienia się kilka razy dziennie. Wokół łóżka gromadzą się wiadra wymiocin, zużyte serwetki, szmaty i chusteczki z brązowo-czerwonymi plamami. Wszystko to było dopiero początkiem serii tragedii. Wydano nowe zarządzenie w całym pałacu. Wszyscy służący, kucharze, a nawet doradcy mają obowiązek codziennie testować na sobie królewskie lekarstwa. Odmowa oznacza wyrok śmierci, a egzekucje odbywają się publicznie. Wielu skarży się na pieczenie w ustach, bóle głowy i wrzody na skórze, ale zabrania się o tym mówić. Każdy dzień zaczyna się od kolejki przed królewskimi komnatami, gdzie dworzanie na zmianę próbują mikstur z zamkniętymi oczami, a następnie szybko oddalają się z miejsca egzekucji. Psychika Fryderyka trzeciego pogarsza się na oczach wszystkich. Jego podejrzenia stają się patologiczne. Jest przekonany, że każde kaszlnięcie, kichnięcie, a nawet blada twarz to znak ukrytego spisku. Wprowadzono nowe prawo w całej rezydencji. Każdy, kto kichnie lub zakaszle, ma obowiązek publicznie przeprosić monarchę i natychmiast zapłacić grzywnę. Jeśli zdarzy się to dwukrotnie, osoba ta trafia do lochu lub jest skazywana na chłostę w obecności całej służby. Lekarze i uzdrowiciele stają się towarem jednorazowego użytku. Wczesną jesienią tysiąc czterysta sześćdziesiątego drugiego roku do zamku zaproszono trzech kolejnych znanych uzdrowicieli. Jeden sugeruje użycie pijawek, inny radzi żuć korę osiki, a trzeci zaleca przykładanie rozgrzanych do czerwoności noży do obrzęku. Każda metoda prowadzi tylko do większego cierpienia. Pijawki powodują dalsze puchnięcie gardła, kora wywołuje wymioty, a rozgrzane noże zostawiają oparzenia na skórze. Jednak każdy, kto ośmieli się powiedzieć, że te metody są bezużyteczne, ryzykuje życiem. Strach staje się jedynym prawem. Ludzie w pałacu tracą nadzieję na poprawę. Ich życie staje się łańcuchem niebezpiecznych rytuałów. Spróbuj lekarstwa, unikaj bycia zauważonym, unikaj kaszlu na korytarzu, unikaj pomylenia rozkazu.
Doradcy zachowują się jak cienie, próbując zniknąć w odpowiednim momencie. W oczach wszystkich widać niepokój, wyczerpanie i strach przed kolejnym wybuchem gniewu monarchy. Do początku tysiąc czterysta sześćdziesiątego trzeciego roku stan Fryderyka trzeciego osiągnął punkt, za którym nie było już nadziei ani iluzji kontroli. Guz urósł tak bardzo, że zajmował prawie całą prawą stronę jego gardła. Skóra nad nim była napięta i błyszcząca, miejscami cienka jak pergamin. Pojawiły się pęknięcia, przez które sączył się mętny płyn, zostawiając plamy na kołnierzach i pościeli. Węch króla niemal zanikł, ale jego służący wyczuwali mdły smród wydobywający się z jego szyi, mieszankę krwi, martwej tkanki i infekcji. Każdy ruch wywoływał u niego napady duszności, a sen zdegenerował się do krótkich utrat przytomności przerywanych bolesnymi jękami. W lutym tysiąc czterysta sześćdziesiątego trzeciego roku noce stają się szczególnie trudne. Król ledwo może się położyć. Obrzęk blokuje mu oddech w pozycji poziomej, zmuszając Fryderyka do spania wspartego na górze poduszek, z głową odrzuconą do tyłu i stale półotwartymi, szklistymi oczami. Służący, którzy kiedyś potajemnie potępiali jego okrucieństwo, teraz boją się nawet przypadkowo wejść w jego pole widzenia. Pod osłoną nocy słyszą mokre świszczenie, głośne próby zassania powietrza i rozpaczliwe dźwięki drapania, jak monarcha w ciemności drapie skórę własnego gardła, próbując ulżyć uciskowi. Na prześcieradłach pojawiają się szkarłatne smugi od świeżych zadrapań. Jedzenie w ogóle nie przechodzi, nawet rzadkie mikstury wracają zmieszane z gęstą krwią. Stopniowo siły króla słabną, jego nogi i ręce stają się chudsze, ale twarz i szyja nadal puchną, tworząc koszmarny kontrast. Jego kończyny stają się zimne i pokryte sinymi plamami, na skórze pojawiają się wrzody od ciągłego tarcia i bezruchu. Lekarze zgromadzeni przy łóżku w milczeniu odnotowują pogarszający się stan, ale każdy z nich rozumie, że jakiekolwiek działanie może zostać odebrane jako zbrodnia. W desperacji nadal stosują okłady, nacierają jego szyję żrącymi mieszankami i próbują wypłukać ropę z ran, ale sytuacja tylko się pogarsza. W nocy czternastego marca tysiąc czterysta sześćdziesiątego trzeciego roku rozpoczęła się agonia króla. Obudził się nagle z gwałtownego ataku duszności. Jego ciało wygięło się w łuk, klatka piersiowa unosiła się ostro i szarpano. Chwycił się za gardło rękami, zostawiając świeże krwawe ślady na zaognionej skórze. Jego twarz stała się fioletowo-niebieska, jak u człowieka, który długo był pozbawiony powietrza.
Oczy wyszły z orbit, przekrwione, a ślina spływała po jego piersi szerokim, lepkim strumieniem. Dźwięk wydobywający się z jego gardła był mieszanką jęku i poszarpanego świszczenia, który niósł się echem po korytarzu, budząc nawet tych od dawna przyzwyczajonych do koszmarów. Próbuje wstać, ale nogi odmawiają mu posłuszeństwa. Jego ręce chwytają krawędź łóżka i upada na podłogę, uderzając kolanami i łokciami o kamienne płyty. Ciemne plamy śliny i krwi natychmiast pojawiają się na podłodze. Król czołga się na czworakach, jakby próbował uciec z własnego ciała. Każdy oddech to desperacka walka. Powietrze wchodzi przerywanymi haustami, dźwięk przypomina gwizd przez wąską szczelinę. Guz pulsuje, jakby żył, blokując ostatnie resztki miejsca w przełyku. Służący stoją w drzwiach, drżąc z przerażenia. Nikt nie śmie podejść, bojąc się wściekłości króla nawet w jego agonii. Patrzą, jak zmienia się jego twarz. Szkarłat ustępuje miejsca błękitowi, czoło pokrywa zimny pot, palce zwijają się konwulsyjnie. Król próbuje wstać, ale znów upada, uderzając głową o słupek łóżka. Piana zmieszana z krwią wypływa z jego ust. Konwulsje ogarniają całe jego ciało od stóp do szyi, a każdy skurcz powoduje, że wygina się jak zepsuta lalka. W tym momencie zapada śmiertelna cisza. Słychać tylko powolne kapanie wody z dzbana na stole. Król podejmuje ostatnie próby złapania oddechu. Jego klatka piersiowa unosi się dwa razy, potem trzeci, a następnie zastyga. Jego oczy pozostają otwarte, twarz wykrzywiona przerażeniem, ręce zastygłe zaciśnięte na własnej szyi. Przez kilka sekund nikt się nie rusza. W komnatach panuje śmiertelna cisza, nawet ogień w kominku wydaje się przygasać, bojąc się zakłócić spokój ciała. Ale śmierć nie przynosi ulgi i zaczyna się jeszcze bardziej przerażająca faza. Z powodu zapalenia tkanek rozkład zaczyna się niemal natychmiast. W ciągu kilku godzin smród staje się tak silny, że czuć go nawet w odległych korytarzach pałacu. Ciało puchnie, na skórze pojawiają się ciemne plamy, a ropny płyn sączy się z ran i pęknięć na szyi, mocząc poduszki i koce. Służący są zmuszeni otwierać okna, ale powietrze pozostaje ciężkie, lepkie i nie do zniesienia. Przed śmiercią Fryderyk trzeci wydał jeden ze swoich najbardziej absurdalnych dekretów.
Dokument napisany drżącą ręką żądał, aby po jego śmierci cały dwór i mieszkańcy zamku nosili czarne opaski na szyi przez pełny rok. Naruszający ten nakaz mieli zostać wygnani z królestwa. Ten rozkaz stał się ostatnim akcentem życia, które stało się symbolem bólu, szaleństwa i strachu. Tak kończy się panowanie monarchy, którego choroba zniszczyła nie tylko jego ciało, ale także państwo, pozostawiając po sobie atmosferę grozy, która na długo zdeterminowała losy jego królestwa.